Dzień dobry moi drodzy, a przed nami film o wpadkach makijażowych, czyli wszystkie błędy, które niechcący nam się przytrafiają podczas wykonywania codziennego makijażu. Pokażę Wam, jak sobie z nimi radzić, żeby nie trzeba było zmywać całego makijażu, a żeby szybciutko go dokończyć i iść w miasto. Pierwsza wpadka, z którą możemy się zmierzyć, która może nam się przytrafić, to jest zbyt duża ilość podkładu lub korektora pod okiem. I jak sobie z nią poradzić? Najłatwiej jest tak na dobrą sprawę e, użyć gąbeczki, tylko drugiej strony gąbki, tą, której nie używałyśmy nakładania ani korektora, ani podkładu, wtedy ona nam bardzo ładnie zbierze nadmiar. Często tak jest, że faktycznie tego podkładu nałożymy zbyt dużo w niewłaściwym miejscu. O ile na boku, na środku, gdzie ta strefa się przetłuszcza, mamy porozszerzane pory, gdzieś tam w ciągu dnia ta skóra reaguje i ten podkład w zbyt dużej ilości wygląda nieestetycznie. Ta sama sytuacja jest w kwestii korektora. Jeżeli położymy go zbyt dużą ilość pod okiem, może nam się rolować, zbierać w załamaniach, w zmarszczkach i również otrzymamy taki niezbyt ciekawy efekt w ciągu dnia. Wpadka numer dwa to zbyt duża ilość pudru. Czasem faktycznie nabierze nam się zbyt dużo pudru na pędzel i niechcący nałożymy go w zbyt dużą ilość w zbyt wielu miejscach. Faktycznie bardzo trudno się go pozbyć. Poza tym, że musimy ładnie i porządnie wymieść ten puder z naszej buzi, fajnie jest również użyć dużej ilości rozświetlacza. Wtedy niwelujemy ten efekt pudrowości. Zbyt zmatowiona, zbyt spudrowana buzia również nie jest dobrym płótnem do nakładania kolejnych kosmetyków suchych, czyli bronzera lub e, różu. Dlatego rozświetlacz fajnie nam zmiękczy tą buzię i faktycznie te pozostałe produkty bardzo ładnie będą nam się rozprowadzały na buzi. Jakiego rozświetlacza użyć? Zupełnie jest to bez różnicy. Tak naprawdę używamy tego samego, którego po prostu chcemy nałożyć na szczyty kości. Użyga-, używamy go po prostu w większej ilości, troszeczkę bardziej zwartym pędzlem. Ja do tego celu użyję pędzla z Hulu. Jest to numerek D S jeden. On się bardzo fajnie sprawdzi, ponieważ ma zwarte włosie i bardzo fajnie nam ten produkt rozprowadzi. Rozświetlacz możemy nałożyć na całą naszą buzię, szczególnie oczywiście w miejscach, gdzie tego pudru mamy zbyt dużo. Czasami nam się ciapnie tego pudru zbyt dużo, pod, na przykład pod okiem, a tam mamy i korektor, i puder w dużej ilości. Wtedy faktycznie rozświetlacz położony w tym miejscu sprawi, że ta skóra będzie wyglądała po prostu lżej.
Wiem, że może to wyglądać i brzmieć dość dziwnie, że nakładamy rozświetlacz na całą buzię, ale weźmy pod uwagę jedną rzecz. Bardzo zmatowiona buzia, bardzo przypudrowana buzia sprawia, że ten mat zjada nam rozświetlacz, więc naprawdę trzeba go bardzo dużo nałożyć, żeby w ogóle go było widać. Kolejną wpadką jest zbyt duża ilość bronzera lub nie w tym miejscu, gdzie by nam się to podobało. I co wtedy zrobić? Najgorszym błędem, a najczęściej jednak popełnianym, jest zbieranie tego bronzera pudrem, czyli dokładanie pudru transparentnego lub jakiegokolwiek innego pędzlem na bronzer. Wtedy ten bronzer nam szarzeje, robi się taka jeszcze większa plama, tylko że w innym odcieniu. Co w takim razie zrobić, żeby ten problem uratować? E, ja wróciłabym wtedy do gąbeczki, szczególnie tej, której już używałyśmy, właśnie z podkładem i właśnie tej strony z podkładem, ponieważ właśnie ona będzie w stanie nam zebrać nadmiar produktu z twarzy. Mhm. Analogiczna sytuacja dotyczy różu. Tutaj również możemy przesadzić lub właśnie pacnąć go nie w tym miejscu, robiąc nam tu takie pućki, robiąc nam taki efekt zbyt może przejaskrawiony. Szczególnie dotyczy się to róży, które są świeże, które są nowe, nie znamy ich konsystencji, nie znamy ich pigmentacji, wtedy najłatwiej o taką plamę na naszym policzku. I wtedy właśnie również z pomocą przychodzi gąbka i tę pućkę możemy sobie fajnie złagodzić właśnie gąbką do makijażu. Kolejną wpadką, która może nam się przytrafić podczas wykonywania makijażu, zbyt mocna brew, czyli coś, czego nie lubimy w tym sezonie. Bardzo modne są bardzo delikatne, naturalne brwi, więc taka brew jeszcze nierówna niestety nie zda egzaminu. Co z nią zrobić? Najprościej jest wyczesać tak na dobrą sprawę tę brew i do tego posłuży nam zwykła, najzwyklejsza w świecie szczoteczka jednorazowa lub jeśli nie mamy, czysta szczoteczka wyczyszczona z tuszu do rzęs, który nam się właśnie skończył. Kolejna wpadka, z którą mierzymy się praktycznie w każdym makijażu, gdy wykonujemy ten element, to są oczywiście kreski. I najtrudniejszą kreską, którą możemy robić, to jest właśnie kreska eyelinerem, ponieważ jest to bardzo mocny, graficzny kształt i tak naprawdę bardzo łatwo o potknięcia. E, I cóż, ja właśnie takie kreski dzisiaj mam. Jedna jest w miarę, dajmy na to, w porządku, a druga, no niestety tutaj się troszkę ręka omskła i jest co jest. Jak to uratować? E, ja najczęściej sięgam po albo czarny cień, albo czarną kredkę i po prostu zacieram sobie granice w ten sposób, żeby nie było widać żadnego uskoku na powiece.
Pamiętajmy, że jeśli chcemy takie kreski skorygować, nie dokładajmy raczej już eyelinera, który jest bardzo graficzny, bardzo czarny i bardzo precyzyjny, ponieważ będziemy dążyły do tego kształtu i dążyły i tak naprawdę może się to skończyć tak naprawdę bardzo długą, grubą kreską na obu oczach. Tego nie chcemy. Chcemy złagodzić to, co jest, bo to, co już tu jest, to już jest dość gruba kreska. Na takim efekcie nam w ogóle nie zależy, więc wybierzmy sobie do tego precyzyjny pędzelek, ale nie za precyzyjny, bo im bardziej precyzyjny pędzel, tym ta kreska znowu będzie bardzo graficzna, a my chcemy ją troszeczkę rozdymić. Do tego nam posłuży jakiś taki cienki pędzelek, ale troszkę też puchaty mimo wszystko. Dla kontrastu pokażę drugi. To jest bardzo graficzny pędzelek i tym pędzelkiem będzie nam dużo trudniej uzyskać ten efekt. I co robimy? Nabieramy sobie takim pędzlem trochę czarnego cienia i rozcieramy granice, czyli nie samą kreskę, którą już mamy, tylko granicę tej kreski, żeby ten kształt troszeczkę wyrównać. Robimy to na obu oczach. Pamiętajmy, żeby dokładać trochę z tej, trochę z tej, żeby uzyskać jak najbardziej symetryczny efekt. No dobrze, kreski teoretycznie mamy uratowane, ale są bardzo grube. Ja osobiście lubię ten efekt i przy wytuszowanych rzęsach mnie to osobiście nie razi, mam wtedy taki mocniejszy efekt na oko, oko jest mocniej podkreślone, ale dla osób, które jednak wolą troszeczkę spokojniejsze oko na co dzień, wtedy przychodzi z pomocą połyskujący cień. Bardzo często mamy takie cienie w kamieniu, one są często w paletach cieni jako jedna z wielu. I wtedy nakładamy tak naprawdę na środek powieki ten pigmencik i gdzieś tam ucieka nam ta kreska, nie jest już tak widoczna, ten pigment odbija nam światło i neutralizuje tę grubość. Na razie mamy taki efekt jeszcze nie do końca fajny, jeszcze nie jest to to, na czym nam najbardziej zależy, ale już jest delikatniej. To, co ja teraz robię na koniec, to tak naprawdę przyciemniam samą linię rzęs, czyli tu już nie ma raczej opcji na pomyłkę, ponieważ nie robimy jaskółki, nie będziemy pogrubiać tej kreski, przyciemniamy samą linię rzęs, tak żebyśmy po prostu zaznaczyli sobie ten element. Kolejnym błędem lub wpadką, która może nam się przytrafić podczas wykonywania makijażu, roztarty tusz. I ten tusz może nam się ciapnąć na powiece górnej, na powiece dolnej, w kąciku, wszędzie. Tak naprawdę podczas szybkiego wykonywania makijażu ten tusz może się znaleźć po prostu wszędzie na naszej twarzy. Czego na pewno nie robimy? Na pewno nie wycieramy go od razu, czyli nie próbujemy go ścierać, póki jeszcze nie przystygł. To myślę, że każda z nas wie, On się wtedy będzie rozmazywał i tak dalej, i tak dalej. Będzie to wyglądało jeszcze tylko gorzej. Więc co robimy? Czekamy. Czekamy chwilkę, aż przyschnie, aż się zrobi taki już przystygnięty, fajny, sztywny i wtedy go zdrapujemy. Ja to robię albo po prostu paznokciem, jeżeli ta ciapka nie jest zbyt duża, albo patyczkiem higienicznym, a ostatnio bardzo chętnie używam też zwykłej szczoteczki, nawet tej samej, której używałam dzisiaj do wyczesywania brwi, szczoteczki jednorazowej lub właśnie szczoteczki po tuszu do rzęs czyściutkiej. Wtedy ona bardzo fajnie zbiera nam nadmiar tuszu, ładnie ją, ładnie go po prostu zeskrobuje z powieki. I ostatni element, gdzie można nam się powinąć ręka, to właśnie rysowanie naszych ust. E, głównie tyczy się to konturówki, bo faktycznie ona nadaje nam taki najbardziej wyrazisty efekt. E, no i cóż, co mi się tutaj zadziało? U mnie właśnie jedna warga poszła zdecydowanie nie w tę stronę, którą powinna. I tym sposobem te usta wyglądają bardzo niesymetryczne, niesymetrycznie. Co z tym zrobić? No cóż, tutaj przychodzi nam z pomocą korektor lub podkład. Ja osobiście wolę używać podkładu, resztki podkładu, bo jest on dokładnie w tym samym kolorze, co reszta naszej skóry. Korektor jest z reguły jaśniejszy, więc jeżeli zależy nam na takim bardziej wyrysowanym efekcie, faktycznie możemy użyć korektora, ale podkład na pewno w zupełności wystarczy. Mhm. No dobrze, moi drodzy, i to by było chyba na tyle. Jak widzicie, nie ma wpadki makijażowej, której nie dałoby się ocalić bez konieczności zmywania całego makijażu. Także mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie nam kciuka w górę, jeśli, jeśli tak jest. Komentujcie, jeżeli macie jakieś pytania, my chętnie odpowiemy. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału Ekobieca, bo tam kolejne filmy przed nami.